Wiersz dla Dany Scully. Przez pamięć, jak przez poszarpany celuloid, idą kobiety. Zadbane stopy, paznokcie jak landrynki, z ust wypada lato. Każdy ma swój fetysz jak skórę, jak pierwszy czas i blizny. Po wyrostku, który patrzył na agentkę, jak na matkę boską. Od czwartków francuskich tostów, strachu jak na karuzeli. Chłopaki, dziewczyny, zaraz was trafi. Archiwum kinematografii, archiwum seansów, w których chciałoby się zamieszkać. Bo dom jest pojęciem względnym, zupełnie nie z tego zdania. Skończysz dokładnie tak samo jak on, słuchając wyłącznie siebie, w nadziei uchwycenia przebłysku prawdy. Diabli wiedzą po co. Nocą najbardziej jesteśmy i rozumiemy bieg rzeczy i słów. Przecież jesteśmy jak śpiący, który śni i żyje w swoim śnie. Ale kto jest tym śniącym? Kto uciszy psa wyjącego w naszym oku? Nie mogłem zrozumieć, dlaczego rozbierała się dla innych, dlaczego zdradzała naiwne sny, medalik zdejmowany z szyi. Foxa Muldera z Hannibalem Lecterem, Foxa Muldera z Hannibalem Lecterem, Foxa Muldera z Hannibalem Lecterem, z Hannibalem Lecterem, z Hannibalem Lecterem.